Witam serdecznie. Jak już zapewne Państwo zauważyli, rozsądne podchodzenie do zakupów pozwala na normalną pracę handlu. Mam jednak prośbę, aby w obecnej sytuacji każde wyjście do sklepu dziesięć razy przemyśleć. Pamiętajcie, że tłum nie jest dobry nigdzie, a obecnie wyraźnie niepożądany. Dbajmy o swoje własne zdrowie, ale szanujmy też zdrowie i wysiłek tych, którzy są normalnie w pracy i zabezpieczają innych przed skutkami tej wyjątkowej sytuacji. Tak więc, jak radzą specjaliści, jeżeli naprawdę nie mamy do tego niezwykle ważnego powodu, pozostańmy w domu. Jeżeli idziemy do pracy, to skupmy się, żeby do niej szybko i sprawnie dotrzeć i wrócić, a po drodze niech nic nas już nie zatrzymuje. Zarówno w pracy, jak i w domu stosujmy też zalecane środki bezpieczeństwa i bezwzględnie się do nich stosujmy. To naprawdę są proste sprawy, a ich stosowanie zarówno zwiększy bezpieczeństwo, jak i zmniejszy nerwowość. Bądźmy odpowiedzialni. Sklepy, jak wspomniałem, działają normalnie i tylko od nas zależy, czy obecny poziom zabezpieczeń będzie utrzymany czy zaostrzony, a także jak długo będzie trwał. Naprawdę potrzeba niewiele, aby osiągnąć bardzo wiele. Ja Państwa pozdrawiam serdecznie, życząc spokojnego dnia i zachęcam także do robienia w tym okresie zakupów przez internet. Mamy dwudziesty pierwszy wiek i naprawdę nie z takimi rzeczami potrafimy sobie poradzić. Do usłyszenia.
Farba termointeligentna C I Q. Cieplej w zimie, chłodniej latem.
Aby zamówić farbę C I Q, wejdź na link na ekranie lub w opisie filmu. Możesz też wybrać inną gazetkę swojego ulubionego sklepu.